Wasz Niuniek zrobi Wam niespodziankę i poruszymy temat, jak dobrze posadzić borówkę amerykańską, no żeby pięknie owocowała. No bo cóż, najlepszy owoc na świecie, bez pozostałości, trwały, pyszny, no to będziemy wałkować przez najbliższy sezon. I zobacz, tutaj widzisz, jakie jest wgłębienie? Borówka ma płytki system, nie sadzimy jak drzewka. Ona, ta borówka, korzenie w szerokość puszcza. I zobacz, tu tak naprawdę jedną ręką bym ten wieloletni krzak wyciągnął. Więc trzeba robić otwory bardziej szerokość do 80 cm, a jak głębokość to widzisz, no tak naprawdę jak moja głowa, wystarczy. No i też zobacz, temat ciekawy ze ściółkowaniem. Dzisiaj porównamy agrowłókninę i agrotkaninę. Oczywiście firma jest tylko jedna, od 35 lat w Polsce Agrimpex. Zobacz. Zobacz, tutaj ma rządek 2 metry szerokości, ale wyłożony jest agrotkaniną. Zaraz przyjrzymy się z bliska. No to trzeba będzie pozbierać wszystko. Tu na rogach widać, widzisz, tkanę, czyli agrotkanina. Tak wygląda agrowłóknina. Pegas Agro 50 gram. Też się świetnie sprawdza w uprawie borówki amerykańskiej. No, zatrzymuje chwasty i też przepuszcza wodę. Na pewno subskrybuj tutaj mój kanał, bo w najbliższym czasie też pewnie odcinek wrzucę może właśnie ścięcia. No ale ściółkowanie też ważny temat, no bo tu jest kupa roboty, a tak to mamy zabezpieczone krzaki i chwasty nie rosną i bez glifosatu. No widzisz, tak to wygląda. Tutaj też sporo będzie wycinania. Więc jak będziesz widzieć następny odcinek, jak ciąć borówkę, to znaczy będzie świeży odcineczek. Dzięki za łapeczki. No i chyba tyle. Krótko, ale chyba konkretnie.